Jako dziecko Bruce Wayne patrzył, jak jego rodzice zostali brutalnie zamordowani. Porażony ich śmiercią poświęcił swoje życie, by stać się największą na świecie bronią przeciwko przestępczości – Batmanem. Cześć, witaj na kanale Freak Toys i zapraszam Cię na recenzję. Zanim jednak wyciągniemy tą figurkę, na początek wypadałoby obejrzeć to opakowanie. Na górze znajdziemy logo producenta, czyli firmę McFarlane Toys. Po lewej stronie natomiast umieszczono informację, że ta figurka posiada aż dwadzieścia dwa ruchome punkty, co też na pewno sprawdzimy w dalszej części tej recenzji. Poniżej znalazło się transparentne okienko, przez które widać naszą figurkę wraz z załączonymi do niej akcesoriami, natomiast na samym dole znajdziemy logo D C Multiverse, nazwę tego superbohatera, czyli Batman, oraz informację, że do tego zestawu dołączono elementy do zbudowania kolejnej figurki. Tak, chodzi o tego Bane'a z filmu Mroczny Rycerz Powstaje. Jeżeli obrócimy to opakowanie na bok, to tutaj dowiadujemy się, że ta figurka wzorowana jest na filmowej trylogii Christophera Nolana Mroczny Rycerz. Natomiast na drugiej stronie możemy znaleźć informacje odnośnie aplikacji D C Universe Infinity. Na odwrocie tego opakowania znajdują się takie informacje jak to, że do każdej figurki dołączona jest karta kolekcjonerska, natomiast poniżej możemy znaleźć grafikę, jak będzie wyglądał gotowy, złożony Bane, natomiast po prawej stronie schemat, jak go złożyć. I tak, do figurki Batmana dołączone są nogi, do figurki Jokera głowa oraz wymienne dłonie, do figurki Harveya Denta dwie twarze tors oraz do Scarecrowa ręce. I to są najważniejsze informacje, jakie tutaj możemy znaleźć, a więc teraz otwórzmy tą figurkę i sprawdźmy, jak wygląda bez tego opakowania. Batman, w którego wcielił się Christian Bale, została wykonana w skali siedmiu cali, a więc sprawdźmy teraz, jak to przełożyło się na centymetry. Otóż figurka mierzy dziewiętnaście centymetrów. Dla porównania pokażę Ci trzy inne figurki Batmana, bo w końcu trzydziestego marca obchodziliśmy osiemdziesięciopięciolecie powstania tej postaci, a więc nie mogło być inaczej. Pierwszym Batmanem jest również Batman Christiana Bale'a w skali jeden do dwudziestu czterech, który dodany był do modelu Tumblera. Kolejną figurką będzie Lego Batman, wzorowany na filmie z osiemdziesiątego dziewiątego roku, w którego wcielił się Michael Keaton. Ostatnim Batmanem w tym zestawieniu będzie figurka sześciocalowa, a jest to Batman z filmu Batman v Superman od Mattel, w którego wcielił się Ben Affleck. Widzimy, że figurka Christiana Bale'a, ta siedmiocalowa, jest tutaj zdecydowanie największa, a więc wszystko się zgadza. Natomiast w kolejnym porównaniu ustawiłem inne figurki filmowe w skali siedmiu cali. Po lewej Robert Pattinson z filmu The Batman Matta Reevesa, na środku u góry Michael Keaton z filmu Batman z osiemdziesiątego dziewiątego roku od N E C oraz po prawej Ben Affleck w taktycznym stroju z filmu Liga Sprawiedliwych. Który z tych Batmanów jest twoim ulubionym? Daj znać w komentarzu. A ja z okazji tego osiemdziesięciopięciolecia zaspoileruję wam, jaki kolejny Batman może pojawić się niedługo na tym kanale.
O, wystarczy. A więc subskrybuj kanał, aby tego nie przegapić. Przejdźmy teraz do akcesoriów, których jest dosyć sporo. Zacznijmy od karty kolekcjonerskiej z piękną filmową grafiką przedstawiającą Batmana w pozie bojowej na awersie oraz krótkim opisem postaci na rewersie, ale chyba wszyscy dobrze znają tą historię. Kolejnym dodatkiem jest czarna okrągła podstawka z logiem D C Comics oraz jednym pinem, która przyda się przy bardziej dynamicznym pozowaniu figurki. Szkoda tylko, że nie pojawia się tutaj logo filmowe. Następnie dostajemy tutaj również nie jeden, a aż trzy batarangi w złotym kolorze. Na moje oko są trochę za duże, ale mimo wszystko jest to świetny dodatek. Ostatnim akcesorium, jakie możemy dodać do tej figurki, jest broń chwytakowa, która jest bardzo bogata w detale i świetnie leży w dłoniach figurki. Szkoda tylko, że cała jest złota i pominięto te ciemniejsze elementy podczas malowania. Poza tymi dodatkami znajdziemy tutaj jeszcze elementy do zbudowania figurki Bane'a, a są to obie nogi. Ja tej figurki składać nie będę, ponieważ inne figurki z tej fali są ciężko dostępne, a co za tym idzie dosyć drogie i tak szczerze mówiąc średnio przypadły mi do gustu. Na szczęście McFarlane Toys wypuścił jeszcze jedną figurkę Bane'a jako ekskluzyw pod szyldem Gold Label i tam dołączono do figurki płaszcz. A więc jest to świetna alternatywa, kiedy nie chcemy kupować innych figurek. Podobnie jest też z Jokerem i tam mamy dużo więcej akcesoriów. A więc mamy tutaj dużo możliwości i wszystko zależy od naszych preferencji i portfela. Jeżeli chodzi o detale przy tej figurce, to jest to coś niesamowitego. Miałem okazję widzieć ten kostium na żywo podczas wystawy Sztuka D C Świt Superbohaterów w Łodzi w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Swoją drogą zapraszam Cię do relacji z tego wydarzenia, którą znajdziesz na moim kanale. I ta figurka jest odwzorowana wręcz idealnie, począwszy od głowy, gdzie można dostrzec, pomimo niewielkiego rozmiaru, podobieństwo do Christiana Bale'a, aż po masę detali na reszcie kostiumu. Na klatce piersiowej znajduje się kultowy już symbol nietoperza, natomiast reszta torsu pokryta została dużą ilością paneli ochronnych i nie są to ochraniacze hokejowe.
What's the difference between you and me?
I'm not wearing hockey pads.
Barki osłonięte są dużymi naramiennikami, a na karwaszach nie zabrakło ostrzy w liczbie sześć na jeden. Pas taktyczny również robi spore wrażenie, szczególnie z tymi małymi gadżetami, które znajdują się na całej jego długości. Nogi pokryte zostały elementami pancerza umieszczonymi na strukturze siatki, co jeszcze bardziej ubogaca tą figurkę. Buty są wysokie, ale jest tu chyba najmniej detali. Peleryna została wykonana z grubej, choć miękkiej gumy, dzięki czemu możemy ją odchylać bez większego problemu. Na plecach ilość detali nie spadła i tutaj też jest na co popatrzeć. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem i ta figurka zasługuje na wysoką ocenę, jeśli chodzi o wygląd. Zobaczymy, jak wypadnie pod względem pozowalności. Głowa znajduje się na pojedynczym stawie kulkowym, a więc możemy obracać głową na boki, pochylać mocno w dół, unosić mocno do góry oraz pochylać na boki. Ramiona możemy obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, unosić od i do ciała, chociaż delikatnie nam te naramienniki przeszkadzają, ale są na szczęście gumowe, więc możemy je podnieść do góry i widzimy, że da radę to zrobić.
Poza tym mamy tutaj imitację stawu motylkowego, a więc dodatkowy punkt ruchu. Możemy też obracać ramieniem w bicepsie, zginać w łokciu i tutaj mamy podwójny staw oraz oczywiście ruchome nadgarstki, które możemy obracać dookoła oraz pochylać na boki. Talia ruchoma jest w dwóch punktach. Pierwszy znajduje się pod klatką piersiową, a drugi w pasie. Dzięki temu możemy pochylać figurkę mocno w przód, odchylać mocno w tył, pochylać na boki oraz obracać dookoła, a więc naprawdę spory zakres ruchu. Poza tym nogi oczywiście możemy unosić do góry, w tył, na boki. Mamy podwójny staw kolanowy i ruchome stopy, góra, dół, na boki i ruchome palce. Mój staw jest tutaj troszeczkę luźny, ale to podejrzewam, że tylko w moim egzemplarzu. A więc pozowalność, tak jak zapewniał producent, jest dosyć duża i na pewno upozujemy tą figurkę w jakiejś ciekawej pozie. Podsumowując, nie spodziewałem się, że będzie to aż tak świetna figurka. Już dawno żaden produkt od McFarlane Toys nie był tak dobrze odwzorowany. Wygląd, malowanie, pozowalność i akcesoria to największe plusy tego Batmana. Ale nie będzie tutaj oceny dziesięć na dziesięć, tylko dziewięć i pół na dziesięć. I już śpieszę z wyjaśnieniami. Jak wiemy, jednym z największych atrybutów Batmana jest rozkładana peleryna, przypominająca skrzydła nietoperza. I właśnie tego mi tutaj zabrakło. Z taką peleryną byłaby to idealna figurka siedmiocalowa. Przydałyby się też wymienne dłonie do trzymania akcesoriów. Chciałbym też kiedyś zobaczyć figurkę wzorowaną na filmie Batman Początek. To byłoby dopiero ekstra. A McFarlane bardzo wszedł w tą filmową trylogię, bo już zapowiedział kolejne figurki takie jak Catwoman z Batpodem, czy też Lucius Fox z Tumblerem, a więc bez jakiejś chwilówki chyba się nie obejdzie. Oczywiście żartuję. Wszystko w miarę możliwości i z umiarem. To na dzisiaj wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!